Oczywiście z jednej strony krajobraz, a z drugiej strony, drodzy Państwo, właśnie kultura i dziedzictwo kulturowe, które dodaje samej wspólnocie narodowej, ale także wielu osobom indywidualnie, osobiście sensu życia. Dziedzictwo kulturowe jest też jednym z fundamentów trwania nas jako narodowej wspólnoty Polaków. My nigdy nie będziemy wspólnotą narodową, nie moglibyśmy być wspólnotą narodową, gdyby nie nasz wspaniały, piękny, polski, dźwięczny język, dzięki któremu ja rozumiem Państwa, a Państwo rozumiecie mnie. Nie moglibyśmy być wspólnotą narodową, gdyby nie drugi fundament, a więc nasze wspólne przeżywanie historii, przeszłości. Ona nas często dzieli, ale jako wspólnotę narodową przeżywanie przeszłości nas łączy. I właśnie gdyby nie dziedzictwo kulturowe i nasze przywiązanie do kultury. Dziedzictwo kulturowe jest jednym z fundamentów trwania nas jako wspólnoty narodowej. Jako przyszły prezydent państwa polskiego będę to rozumiał, będę o to dbał i będę strażnikiem polskiej kultury, o czym Państwa zapewniam.
Subskrybuj po więcej.